Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA 22 Kariera Zawodnika Cristiano Ronaldo Jr. W poprzednim odcinku doszliśmy do środy 28 grudnia 2022 roku. Dość długo nie było filmów, bo nie było z 3-4 dni, więc no długo dość nie było tej serii, no ale byłem ostatnio przeziębiony, miałem też gorączkę, więc naprawdę trudno byłoby mi nagrywać, więc postanowiłem w ogóle nie próbować. No i teraz już jak jestem zdrowszy, to już mogę spróbować nagrać. I mam nadzieję, że dzisiaj właśnie w miarę dobrze mi się będzie grało, bo nie grałem oczywiście parę dni, więc... Ale chyba już w miarę jeszcze pamiętam, jak się dobrze gra. Bo w poprzednim odcinku właśnie nie chcę psuć formy, bo w poprzednim odcinku no naprawdę z tego co pamiętam dobrze się grało, bo było to parę dni temu, no ale patrząc po tym, co się wydarzyło, to pamiętam, że w pucharze wygraliśmy z Liverpoolem 1-0 albo po karnych 1-0 chyba. Albo nie, mi się wydaje, że po karnych. Ale piszę 1-0, ale że mi się wydaje, że na szczerze mi się <laughs> wydaje, że po karnych. Chyba że tu gdzieś były karne, no nie. No mi się wydaje, że naprawdę po karnych tam wygraliśmy. Może już źle pamiętam. No i 4-0 zwycięstwo w lidze z Liverpoolem, to też pamiętam. I zwycięstwo 2-1 z Middlesbrough w tamtym odcinku było. Czyli 3 zwycięstwa. Teraz mecz z Newcastle, 14 drużyna. Jesteśmy w formie, więc mam nadzieję, że kolejne zwycięstwo będzie. Gramy na Moliniu. Skład widzę, że dobry jest prawie, bo jakby Johnny się zamienił z Radu, to byłby perfekcyjnie, bo każdy na swoim miejscu był. No ale tak niestety pięknie nie jest. Dalej niestety właśnie. Choć może to trochę skutkuje, nie wiem, już nie pamiętam, jaka dokładnie była formacja w tych ostatnich trzech meczach, że zaczęliśmy dobrze grać. Tego nie pamiętam. No mam nadzieję naprawdę, że jakoś to teraz będzie wyglądało, bo fajnie byłoby przynajmniej w tej top 10 skończyć. Pierwsza dziesiątka byłaby spoko. Zwłaszcza, że w prawdziwym życiu Wolverhampton nie jest w tej pierwszej dziesiątce i naprawdę dobrze sobie radzą. No i dawno przegrali 1-0 z Liverpoolem, ale naprawdę ledwo co w tamtym tygodniu. W tym tygodniu będą mieli jeszcze trudniej, bo w sumie ten mecz już będzie... Zacznie się już chyba zaraz przed tym odcinkiem z Manchesterem City, co też szczerze nie wątpię, żeby wygrali. Myślę, że pewnie będzie z jakieś 3-0, 2-0 dla City, tak szczerze. No nic, zaczynam ten mecz na Moliniu. Jest lekki zachód słońca, już nie lubię naprawdę takiej pogody. Trudniej się tak gra. A mam nadzieję, że tym razem nie przeszkodzi zbytnio. Newcastle teraz w ataku. Longstaff. Dobre podanie. Teraz ma piłkę. A może tu bracia Longstaff grają, bo chyba wiadomo, że są tu bracia Longstaff. Matthew i Sean chyba Longstaff. Dwóch braci Longstaffów grają w Newcastle, ale jeden chyba jest wypożyczony w prawdziwym życiu, albo mi się wydaje. Semedo. Ten Docker. Może mu się pokaże trochę. Neto. Dostałem teraz piłkę.
Gravenberch, fajnie byłaby bardziej wyszedł, o to chciałem bardziej. Dobre podanie do Semedo, może do pola karnego będziemy wchodzić. Chyba spróbował Semedo to zrobić, ale nie udało mu się tą wrzutkę. Clark. Jeremina, o, widzę, że przeszedł z Evertonu. Dobre teraz przejęcie może być. Neto. Może spróbuję mu się tu pokazać. Aj, nie udało się. Trochę bardziej precyzyjne podanie i myślę, że moglibyśmy mieć 1-0. Ale to dobrze świadczy, że dobrze to lokuje Maximiliano Gomez, więc widzę, że pieniądze szejków powoli wchodzą, bo dobre transfery robią. To było blisko i byłoby tutaj 1-0 za to. Newcastle mógłby strzelić. Dobre podanie dostaliśmy. No dwa tempa, niestety nie udało się. Myślałem, że właśnie może troszkę go zmylę, jak udam, że strzelam za pierwszym razem. Murphy. Longstaff. Hendrik. Longstaff. Na razie wymiana podań, dobre podanie naprzód do Wilsona. Callum Wilson, dużo miejsca. Będzie pewnie strzał. Nie, podaje do Longstaffa. Longstaff nie trafia. Spodziewałem się szczerze bramki, ale na szczęście nie ma tej bramki. Długie podanie na nas teraz. Udało się celnie podać do Neto. Neto do Dendokera. Neto, Dendoncker. Wycofanie do tyłu. Dobre teraz podanie naprzód. Dendoncker troszkę mnie tak wycofało. Adama Traore. Nie wiem, co kombinuje. Gravenberch. Dendoncker. Z pierwszej piłki poprzeczka. Czy to słupek nawet był, nie widziałem dokładnie. Kurde no. Szkoda. Było blisko, było blisko i byłoby 1-0. Jamal Lewis, Clark. Willock. Oj, dobre podanie do Longstaffa. Longstaff, dużo miejsca. Nie trafia znowu. Już mogło tu być nawet 2-0. Większa precyzja, co mnie dziwi szczerze, bo na legendarnym zwykle takie strzały dość często wpadają. Ale widocznie nie tym razem. Kolejna główka wygrana. Neto, Dendoncker, od razu podanie do nas. Podanie do Dendokera. A i nie udało się, w ostatniej chwili mi tą piłkę zabrali, bo do Neto się szykowało tam podanie.
Maximiliano Gomez, trzeba wracać tutaj, defensywa musi wracać. No i było blisko, gdybyśmy tą piłkę przejęli, mógł być może nawet groźny kontratak. Właśnie miałem mówić, że musiał pójść podanie do Wilsona i poszło. 1-0, Newcastle wychodzi na prowadzenie. No grali dobrze, to powiem szczerze, że grali dobrze, więc nie dziwię się troszkę, że strzeli tą bramkę. My mieliśmy parę sytuacji, ale nie wykorzystaliśmy niestety. No musimy wykorzystać każdą okazję praktycznie jak dostaniemy. Adama Traore. Jeszcze się udało podać. Neto. Do tyłu podanie do Semedo. Neto. No trudno będzie tu powalczyć, ale jeszcze Semedo. I jeszcze będzie nasza piłka. Adama Traore. Strzał pięknie Adama Traore. Jest jeszcze bramka na wyrównanie w tej pierwszej połowie. Pięknie Adama Traore. To było naprawdę nam bardzo, bardzo potrzebne. Dobra, to akcja. Piękne podanie Dendokera i właśnie Adama. Świetny strzał na dalszy słupek. Druga bramka Adama Traore, ale bardzo ważna oczywiście. Bo dzięki tej bramce dajemy sobie na pewno szansę na to, że jest szansa na to, że wygramy jeszcze to spotkanie i byłoby naprawdę bardzo fajnie wygrać. Zaczynamy drugą połowę. Mam nadzieję, że będzie wyglądała tak jak końcówka tej pierwszej połowy. Bo potrafiliśmy sobie zawiązać dobrą akcję. Neto. A i Neto strata, choć Dendoncker teraz tą piłkę zbiera. A i nie najlepsze przyjęcie, ale jeszcze mamy piłkę. Gravenberch, Adama Traore. Nie wiem, czy Adama Traore strzelał, czy... No chyba strzelał, no bo tak naprawdę. Szkoda, że tam nie byliśmy w lepszym miejscu, bo by mógł nam dograć taką piłkę. Ale niestety się nie udało, nie zdążyłem tam być. Walczyłem tam o piłkę. Gomez, Willock, Longstaff, trzeba uważać, bo atakują naprawdę. No atakowali w 4-5 zawodników niestety. Jakbyśmy dali radę zebrać tą piłkę, to byłaby dobra szansa na kontratak, a tak to strzelam bramkę niestety i jest 2-1. Ja naprawdę czasami chciałbym iść do tej defensywy, ale potem no nie ma czy jak zaatakować, jak napastnik jest w obronie. Nie ma właśnie jak na tych kontratakach zaatakować. A naprawdę mam duże zastrzeżenia często tutaj od defensywy. Adama Traore, ja bym Adama Traore chciałem zabiec go tutaj, dostać piłkę i może strzelić, ale dobry strzał Adamy Traore będzie przynajmniej rzut rożny. Jeszcze będzie nasza piłka, tak.
Nie wiem dokładnie, kto to zebrał, ale mamy piłkę. Chyba Johnny, nie widzę stąd dokładnie, chyba Johnny ma z 19. Na razie wymiana podań. No tu jest naprawdę dość dużo tych zawodników w środku pola. Ciężko to byłoby tam piłkę przedostać. Może jeszcze, <laughs> ale nie fart teraz. Próbował Gravenberch podać, ale odbiło się od leżącego zawodnika chyba. Albo nie widziałem, czy to był leżący zawodnik, a po prostu od zawodnika Newcastle. No i teraz znowu ten zmasowany atak i naprawdę abyśmy zabrali tą piłkę, ale dobra, teraz jest zabranie tej piłki. Adama Traore, to było do mnie podanie, bo mnie cofnęło automatycznie. No ale niezbyt się nikt pokazuje na tą piłkę. Dobra, teraz nawet piłka. Dobrze, może teraz Dendoncker. Za późno z tym podaniem, niestety. Przejęcie piłki kolejne by się przydało, bo właśnie widzę, że Newcastle atakuje właśnie dość dużą ilością, można by tak powiedzieć, osób, no ale jest 3-1, no i to jest koniec szans o jakiekolwiek punkty. No bardzo naprawdę szkoda, bo to nie był mecz jakiś, że mogę spokojnie powiedzieć, że nie mieliśmy szans na jakiekolwiek punkty, wręcz po pierwszej połowie byłem pewny, że uda nam się wygrać na to spotkanie, bo naprawdę ten mecz nie wygląda jakoś źle, tylko no te akcje nie uda się sobie zawiązać i Newcastle atakuje właśnie dużą ilością tych zawodników, a my niestety nie potrafimy im przerwać tych akcji, bo abyśmy potrafili, to można byłoby jakąś przynajmniej zrobić jakiś kontratak i można byłoby w taki sposób im strzelać te bramki. Hendrik w środku pola, Willock. Nie był spalony czasem? Nieważne, bo świetna interwencja Josesa. Myślałem, że był szczerze spalony. Podanie może nie takie prostopadłe. Teraz musi dać bramka i jest bramka na 3-2. Przydałoby się tą piłkę wziąć, a nie celebrować Gravenberch. Mamy asystę przynajmniej. Fajnie byłabyśmy, no ja nie mogę by dyrygować zespołem, żebyśmy poszli na bardzo ofensywny. W FIFA 19, jeśli się nie mylę, tak było jeszcze. Nie wiem, jak było w 21 i 20. Nie, w FIFA 20 chyba jeszcze można tak było robić. A i było blisko tutaj do wzięcia tej piłki. No kurde, no nie zabierzemy tej piłki. Tak blisko. Naprawdę. Przynajmniej jedna akcja. No nie damy rady niestety ani jednej akcji zawiązać.
No niestety, no nie daliśmy rady. Nie zdążyliśmy czasowo, 3-2 porażka. Trochę boli ta porażka, jak wiem, że właśnie no, zasługiwaliśmy na ten przynajmniej jeden punkt. Ale niestety nasza obrona nie dała rady obronić tych ataków zmasowanych, można tak powiedzieć. No i przechodzimy dalej. Za niedługo już będziemy kończyć ten 2022 rok. Chyba jeszcze jeden mecz został w tym roku. I będziemy mieli chyba za niedługo 20 poziom, tak mi się wydaje. Czy już mamy? Nie, jeszcze nie mamy, ale chyba po meczu możliwe, że z Burnley. Niestety będziemy zmęczeni tutaj. Burnley jest czwarte, to trzeba pamiętać. Kilman tym razem na lewej obronie. A tak to bez zmian. Turf Moor. Przenosimy się na Turf Moor. Z tego co pamiętam, to z nimi przegraliśmy chyba. Bo to już jest rewanżowe spotkanie z Burnley. Pamiętam, że graliśmy z nimi raz. To jeszcze było na samym początku sezonu i byli na drugim miejscu. No i się utrzymali, naprawdę się utrzymali. Nie spodziewałem się szczerze, że Burnley po połowie sezonu jest w miejscu, które daje Ligę Mistrzów. Naprawdę ciekawe. To jest jedna z takich drużyn, na przykład, które ja w prawdziwym życiu przewidywałem, że spadną. No bo tak szczerze jakoś, nie wiem, Burnley się tam mi wydaje cały czas utrzymuje, ale tak ledwo co.
This message for Benjamin Walker, Benjamin Walker.
I myślę właśnie, że w końcu spadną, no ale może nie, nie wiadomo. Jak na razie wydaje się, że jednym z pewniaków, znaczy z pewniaków może nie, ale znaczy Norwich, nie Norwich, Norwich w sumie też, ale wydaje się Newcastle, że może spaść. A jednak no nie wiem, jak to będzie. Jeśli spadną, ci też te szejki będą naprawdę nie będą mieli trudnej roboty, żeby wrócić oczywiście do Premier League, no ale jeśli na pewno to nie, ich celem nie jest przecież, żeby być w Championship. Nawet jeśli oni awansują do Premier League, to będą musieli sobie stworzyć taki team, który na pewno może się już utrzymać. Hostessa wykop od bramki, krótki wykop od bramki, tutaj na Kilmana chyba. Dendoncker. Johnny. Semedo. Nie zostaliśmy niestety podane takie jak chciałem, ale jeszcze pięknie Gravenberch. Uda się, kurde, w ostatniej chwili nie dało rady podać. Strasznie nie lubię tego, jak w ostatniej chwili dosłownie właśnie się nie da rady podać.
Please make your way to the ticket office. You have your wife's ticket. Thank you.
Semedo. No, troszkę za dużo przekombinowałem tak, tego podania, takiego szybkiej wymiany podań. Michail Antonio.
Prawie strzelił, bo strasznie jakoś nikt nie próbował. Chyba Evans jego miał kryć, ale nie mogę nazwać tego kryciem, że zostawiam mu sporo wolnego miejsca. Ja uciekam już może na kontratak. No ale znając życie, to Jose Sá nie będzie jakoś się śpieszył z tym wykopem. Bardzo, no tak, właśnie, on woli bardziej, żeby się wszyscy już ustawili. Nie wiem szczerze, na kogo to było podanie. Bo jeśli to było na mnie, to nawet chyba Usain Bolt by nie dopadł do tej piłki. Iwobi. Westwood. Westwood sporo miejsca, ale nie trafił chyba w Williego Boliego. Josesa łapie piłkę. Nie najlepsze takie podanie w tempo, ale jeszcze jest i tak szansa coś z tego zrobić. Jest bramka 1-0, jest nasza pierwsza bramka w tym odcinku. Jest 1-0 w 27 minucie, pięknie. Wychodzimy na prowadzenie. Dobre bardzo wykończenie lewą nogą. Myślałem szczerze, że maksymalnie będzie tutaj rzut rożny, ale trafiłem naprawdę bardzo dobrze na ten dalszy słupek. Wykończenie świetne. Myślałem też, że to podanie jest takie nie w tempo, ale przy przyjęciu naprawdę zostawiłem trochę tego obrońcę. I no świetne wykończenie. 21 bramka w Premier League, w 21 kolejce. Do tych 38 pewnie bramek nie będzie, tak myślę, tyle przynajmniej właśnie co kolejka, tak średnio, ale i tak 21 bramek, jak już teraz bym skończył z 21 bramkami w debiutującym sezonie, to naprawdę jest bardzo dobrze, jak dla mnie. No zobaczymy, co pokaże Burnley, no bo to jednak nie jest słaba drużyna. Jakby to było w prawdziwym życiu, nie bałbym się jakoś mega tego Burnley, ale no jednak też czwarta drużyna w Premier League, więc nie są bez powodu na pewno na tym czwartym miejscu. Ale Liverpool, który nie wiem, czy oni byli wtedy liderem, czy wiceliderem, daliśmy radę wygrać z nimi 4-0, więc może coś się uda jednak tutaj ugrać. No przynajmniej na jeden punkt nie byłby naprawdę zły. Piękne podanie to do Dendokera. Oj, nie tam, nie tam, ale Dendoncker jeszcze mógłby coś z tego wykorzystać. Dobrze, przynajmniej spróbował. Gravenberch. Tylko żeby się nie pogubił. Dendoncker prawie 2-0, prawie 2-0. No naprawdę dobra akcja sobie tworzymy. Tak, to był Dendoncker. Musiałem się nawet upewnić, czy to na pewno był Dendoncker, ale to był Dendoncker. Rzut rożny. I strzał koło słupka Kilmana.
No i teraz wykop od bramki. Pakok Farrell. <clears throat> Nie ma już Nicka Pope'a, z tego co widzę. Może z rezerwowym, nie wiem. Albo może kontuzja, kto wie. Gravenberch. Może teraz zostaniemy tak właśnie, tak coś czułem, że takie podanie będzie. Do Dendokera. A i dobrze to chciał zrobić Dendoncker, ale no jednak tam był zawodnik, więc trudno było, aby to się udało. Musiałby jakoś tak bokiem, można by tak powiedzieć, albo górą to podanie do mnie posłać. Ostatnia akcja tej pierwszej połowy. Obyśmy tylko naprawdę nie stracili w ostatniej akcji. No sędzia już to by mógł spokojnie kończyć, jak szczerze. No teraz już chyba skończy, czy nie? Dalej nie kończy, no dość długo to mega zwleka, no w końcu. Teraz musi to skończyć. Do 50. minuty graliśmy, pomimo że była jedna minuta liczona. No i będziemy zaczynać drugą połowę. Mam nadzieję, że tak samo dobra będzie jak ta pierwsza połowa. I zaczynamy. Wycofanie do tyłu, udało się jeszcze. Dendoncker, dobre podanie, ale no właśnie te przyjęcie może niepotrzebnie właśnie na sprincie trochę. Jestem dość zmęczony, bo naprawdę gramy cały czas praktycznie co parę dni i mam nadzieję, że no na co niedługo się już znaczy to skończy, bo w grudniu zwykle jest taki napięty grafik. Nie wiem czemu Kilman do tego nie doszedł. To nie powinno być w ogóle moja wina, szczerze, bo Kilman miał mu spokojnie tą piłkę, tylko jakoś nie śpieszył się zbytnio do niej. Brownhill, Antonio. Próbujemy coś jeszcze tutaj zrobić. Jeszcze dodamy Traore, za słabe to było podanie niestety. Chciałem spróbować. O, jeszcze Neto. Ładnie. I strzał z lewej. Nie ma bramki niestety. Ale była naprawdę bardzo blisko. Dobra akcja, dobrze tam Neto się zachował przy tym przejęciu piłki. Może. Za mocne. Aj, Willy. Nie, to nie był Willy Boy, to był Gravenberch.
Może strzał teraz, finezyjny, piękna bramka od poprzeczki. 2-0. No i świetnie, o to chodzi. Teraz myślę, że... Ale jeszcze nie widziałem tej celebracji. To jest chyba celebracja, która była w FIFA 21. Dość często używana. Piękna bramka, piękna, naprawdę. Bardzo ładnie. Czułem, że muszę tutaj spróbować finezyjnie, bo otworzyła się tutaj taka luka mała. Pięknie to na środek bramki poszło. Mamy 2 do 63 minucie. Semedo. Nie możemy dać im jakby szansy, nie możemy im dać strzelić bramkę na 2-1. A i słabe podanie. I teraz może być przez to kontratak, na szczęście nie będzie. Neto. Moutinho widzę, że wszedł za chyba Dendonckera. Gravenberch. Gravenberch, Adama Traore. A i było blisko tutaj i to podanie byłoby dobre. Michail Antonio. Dużo bardzo miejsca mu tutaj zostawiają. No ale pięknie teraz blokuje Willy Boly, ale naprawdę sporo tego miejsca miał wolnego, aż się trochę bałem, co oni kombinują ta nasza obrona. Moutinho. Gravenberch, Adama Traore. Aj, niestety nie dał rady Gravenberch zdobyć tą piłkę. Dobre, długie podanie na Avilla i Avila to zgarnie. Ale Willy Boly świetnie, jeszcze przejmiemy piłkę. Pięknie Willy Boly to zrobił. I jeszcze teraz dobre podanie. Moutinho chyba, nie, jednak myślałem, że za daleko sobie tą piłkę puścił. Aj, no próbował Adama jeszcze jakoś to wyratować. Strzał Burnley, nie ma szczęścia bramki.
Substitution for Burnley. Coming off the pitch, number 9, Michail Antonio, to be replaced by number 10, Karlan Ahern Grant.
Świetnie Jose Sa łapie piłkę.
Dobre przejęcie. Adama Traore jeszcze może się wystawimy na jedną piłkę, ale no niestety już nie ta pora meczu, żebyśmy mieli dużo energii. I koniec tego spotkania. Zwycięstwo 2-0 to jest oczywiście najważniejsze. Z trudnym zespołem to trzeba jednak powiedzieć, bo to jest 1/4 drużyna w Premier League. Może się wydawać łatwym rywalem. W tym meczu zwłaszcza, bo nie jakoś nie sprawiali dużo oporów. Ale udało mi się tutaj wygrać, to jest najważniejsze. Zgarniamy cenne dla nas bardzo 3 punkty. I mamy 20 poziom. Super. Możemy oczywiście sobie przeznaczyć te punkty rozwoju teraz. 6 punktów rozwoju mamy. No to możemy chyba jak to <laughs> nazywam, no zawsze tego zapomniałem, archetyp. Możemy sobie chyba dodać w strzelaniu. Czy my go mamy już? Archetyp snajper, czy... Nie, mamy. Mamy dobicie, ale nie mamy chyba snajper. I teraz mamy, tak? Chyba tak. Jeszcze jedną... Znaczy w strzelaniu już mamy... Tak, mamy wszystko w strzelaniu. Tempo mamy wszystko, bramkarz nic. Podanie nie. Fizyczne bym troszkę się tym zajął może. Siła, wytrzymałość mamy jakby. Wytrzymałość, znaczy o, tu jest wytrzymałość. Wytrzymałość by się na pewno nam przydała przez to, ile gramy. Teraz trening. Ten odcinek akurat będzie troszkę krótszy, no bo tu zagram tylko dzisiaj dwa mecze, ale tak właśnie mówiłem, dopiero co wyzdrowiałem, nie chcę się zbytnio szczerze bardzo jakoś przemęczać, więc akurat fajnie będzie, bo następne odcinki będą dwa mecze pucharowe, tak, i jeden mecz ligowy, więc myślę, że następny odcinek będzie też bardzo na pewno ciekawym odcinkiem. Tak jak mówiłem, to jest właśnie pierwszy odcinek po tym jak wyzdrowiałem, więc nie będę się jakoś tak zbytnio dużo forsował. Myślę, że i tak fajnie, naprawdę dwa mecze były bardzo ciekawe. Ładna bramka była przynajmniej jedna, więc myślę, że naprawdę fajny odcinek w miarę. I kończymy teraz ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!